Siemanko, z tej strony Bella i witam was w kolejnym filmie na moim kanale i jak widzicie, jesteśmy dzisiaj w Toca Boca, bo jest nowy dodatek halloweenowy, bardzo creepy, więc my go dzisiaj będziemy chcieli sprawdzić, ale na początku standardowo wbijamy po prezencik, może już tutaj coś dostaniemy halloweenowego, już to sprawdzamy. Powiem wam szczerze, że chciałam dzisiaj nagrywać coś innego, czyli historyjkę, że na przykład jedna postać jest raz dobra, a raz zła, albo po prostu inną historię, ale potrzebny jest do tego mi domek halloweenowy, dlatego dziś zrobimy coś takiego, a po prostu w przyszłym odcineczku zobaczycie historyjkę. Wiem, że one Wam się podobają, dlatego czekajcie też na kolejny odcineczek, no i mam nadzieję, że dzisiejszy też dobrze obejrzycie. No i zobaczcie, wow! Ja już po opakowaniu wiedziałam, że to będzie trochę creepy, ale to jest ta taka laleczka, która gada, ona jest straszna. Ja sobie ją tutaj wyciągnę gdzieś, dobra, pyk. O, dobra, możesz wziąć do ręki, ja nie mogę. Patrzcie, dobra, wychodzimy stąd. No i sprawdzamy ten nowy dodatek. W ogóle, zobaczcie, oni zmienili tutaj ten wygląd menu całego, bo patrzcie, jest tutaj tak fioletowo, czyli halloweenowo, a jak ruszacie tą kulą, patrzcie, no to lecą nietoperki, to jest w ogóle megaśne. Ale okej, sprawdzimy sobie teraz ten dodatek właśnie. Jest tutaj już nawet kilka obrazków, które nam przedstawiają, co tu jest. I patrzcie, te niektóre obrazki po prostu raz wyglądają tak, a na przykład w nocy się zmieniają w coś innego. To jest spoko. To musimy sprawdzić, czy one faktycznie będą się zmieniały. Oczywiście dużo pumpkinów i takich bardzo charakterystycznych rzeczy dla Halloweenu. Okej, co tutaj jest? Tu są takie jedzenia, zobaczcie, takie zepsute, takie, ła, ja bym takich nie jadła. O, czy to jest Freddy? Tam był chyba Freddy. Patrzcie, co się dzieje, jak się na przykład ściemnia. Są nietoperki i chyba takie pieski, takie zombiakowe. Wow, są tu też potwory w takim razie. Oczywiście też taki klimat jesienny, no bo to razem idzie w parze. <gasps> Nie wierzę w to! Patrzcie, pies jest w ciągu dnia taki. Zobaczcie. A w nocy jest duchem! 64 sztuk mebli, mega dużo. 35 elementów dekoracji, 4 wzory ściany i 4 wzory podłóg. Przeniosą się do mglistej chatki, którą już dawno temu kupiłam. Zrobimy sobie noc. Albo może nie, na czas budowania zróbmy sobie dzień, ale później zrobimy sobie noc, o, bo teraz jest jaśniej. No i dobra, i musimy wykorzystać ten nasz dodatek, który sobie przecież zakupiliśmy. Musi być w tym naszym mglistym domku creepy i tak jakoś ciemno, ponuro, ale też nie, żeby było brzydko. Tutaj może być taka sypialnia, tu jakiś główny pokój, tam może być toaleta za tymi zamkniętymi drzwiami, a tutaj może jakaś kuchnia? Lecimy w takim razie do salonu. Tylko ja bym chciała sobie więcej od razu tych rzeczy wyciągać.
Pyk, dobra. I najwyżej jak coś jednak nam się nie spodoba potem, to po prostu to schowamy. Tu jest bardzo dużo słodkich rzeczy, no bo przecież bardzo dużo rzeczy już my mamy kupionych w tym Toca Boca, dlatego nie będziemy ich wyciągać. A o, weźmy sobie to, bo to jest mega śmieszne. To na pewno jest mega śmieszne. O, dobra, oczy, oczy, patrzcie, takie rzeczy halloweenowe. UFO też może być, niech będzie takie UFO. Weźmiemy sobie to, weźmiemy sobie też zeszyt taki UFO, okej. Coś przeciw duchom, niech będzie, to niech sobie stoi tutaj. <laughs> Klucze z UFO, serio? Jaki niezły pluszak, ja cię. O, taki misiek, dziwny, pająk miśkowy, no nieźle. Tutaj będzie na dwór, to będzie, drzewo też będzie na dworze, nie myślcie sobie, że drzewo będzie nam tutaj stało. O, takie liście właśnie, ale super. Kamienie, no mega też takie jesienne sprawy. Tutaj już te takie syrenie, więc tego może nie będziemy tutaj dawać, ale zerknijmy jeszcze troszeczkę niżej, bo są jakieś czaszki i tego typu rzeczy. Więc sobie to też wyciągniemy. Znowu takie oczy. I mamy teraz kulę. Weźmy tą książkę, bo jest ciekawego koloru. O tą. I poza tym też tą. Takie kryształy też nam się mogą przydać. To jest dziwny pluszek, więc go weźmy. Tu są chyba zęby w tym słoiku. A tu taki zwykły słoik też się może przydać. Ale dużo rzeczy już wyciągnęłam. Mi się wydaje, że już mogłabym się zająć trochę tym układaniem. Te drzewo właśnie koniecznie musimy dać tutaj. Dobra. Okej, może trochę dziwnie ono wygląda, ale to nieważne. Ciekawe, czy ten pumpkin świeci, świeci, ale super. To też musi iść na zewnątrz. Dobra, do tego ogródeczka naszego, w którym to może być miejscu. No tam trochę to przeszkadza. Tu jest w ogóle mgła. Fajne to jest. Do kosza tego nie chcę wyrzucić, ale chcę to troszeczkę odsunąć. A jak to obrócę? Aha, to się w ten sposób tylko obraca. No dobra. No cóż, weźmy jeszcze te drewno i zapalimy tutaj ognisko. Na pewno się uda. Tą fontannę myślę, że mogłabym dać tu na razie, a to niech sobie stoi tam. Tutaj jeszcze ułożymy coś od razu na tym właśnie kominku. No to teraz tak, te wszystkie takie produkty to my zaniesiemy do kuchni, ale te czaszki wszelkie to ja właśnie tutaj bym chciała dać na ten kominek. Mamy liście takie jesienne, one mogą być śmiało, no chciałam dać je tutaj, na tą werandę, ale się niestety nie da, więc będą tutaj sobie leżały. Teraz jeszcze więcej rzeczy musimy wyciągnąć, ale z innej kategorii. Wow! O, nieźle! O, nieźle, dobra, weźmy sobie to. Takie kolorki są spoczko. Czaszka. Wow! To, jak ja uwielbiam taki klimat halloweenowy, nie macie pojęcia, naprawdę tak uwielbiam to.
Takie świeczki czerwone też mogą być, spoczko. No i teraz to ja cię! Dobra, jednak jest to różowy i musimy go wziąć, naprawdę. Wow, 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 ale megaśne. O dobra, tu już świąteczne rzeczy się pojawiają, świąteczny domek też będziemy robić. No ale to jeszcze jakiś czas, słuchajcie, do tego. Czajcie, że w tym słoiku te pająki chodzą, to się wszystko rusza, ale to jest dziwaczne. Ja, masakra, to jest bardzo dziwaczne. O, tutaj sobie postawimy to, a tutaj postawimy jeszcze tą taką kulę, która tam się rusza. Ja pamiętam, że jest taka kula. Okej. Mamy to. Dajmy sobie leda jeszcze tego tutaj, więc pajęczyny dajmy tutaj jedną, tutaj drugą. Tu będzie sobie lampa wisiała. Ej, a może takie po prostu fioletowe łóżko? Co powiecie? Akurat się zmieści. Na styk. A robimy teraz łazienkę i od razu będziemy ustawiać te rzeczy. No, nie ma tutaj nic. A, bo rozumiem, że to jest wanna. Tu się kąpiemy, okej. Niezła toaleta. Tutaj wszystko jest w taki właśnie sposób. Dobra. No to od razu toaletę też tutaj dajemy. A co tam? Dobra, niech będzie. Zlew. No chyba taki sam damy zlew. I jakieś takie rzeczy sprzątające to weźmiemy tylko sobie może, o, miotłę taką dla czarownicy, no i worek na śmieci. Taka miotła mogłaby sobie stać tu, a śmieci mogą sobie stać tu. No i dobra, łazienka jako tako jest zrobiona. Teraz przejdźmy do kuchni. Lodóweczkę. Lepszej na bank nie będzie, to już nawet sprawdzać nie muszę. O, te rzeczy są fajne. I teraz tak, sink, a tutaj mamy właśnie kuchenkę. Siedzenia, no to takie niech będą połamane. Tylko czy będzie takie jedno, czy może jeszcze inne będą fajne? Nie, dobra, innych już tutaj nie ma. Taką jadalnię by się tu przydało zrobić. Okej, mamy taki stół. O, co prawda jeszcze jest ten okrągły, ale dobra, my sobie ten zostawmy. O, to musi być koniecznie. O właśnie, i to sobie stanie tutaj. No i idealnie po prostu. I teraz tak, wszystkie jakieś takie mikstury wyłożymy sobie na ten stół. Potrzebny mi jest stół do właśnie salonu. Dlaczego tutaj nie ma żadnego takiego fajnego stołu? Czy ja muszę użyć serio właśnie ten tutaj okrągły? Damy sobie tak, łóżko tu. Tu damy takie coś, get out. Okej. I teraz tak, kominek, myślę, że będzie właśnie, tylko chcę oddać za ten kominek, niech będzie. Teraz tak, tą lampę damy tu, czy ona będzie mogła się palić? Dobra, pali się, super. I teraz Takie rzeczy damy sobie tutaj. Niech to znajdzie też swoje zastosowanie tutaj. To może być w sumie jako moja też półka taka. O, i mam takiego pluszaka. Szkoda, że nie może on leżeć na łóżku. A to damy tutaj, no bo tu są takie fajne kolory właśnie. Kolejny pluszak, dajmy go sobie tutaj. I co? I może też jeszcze jedną taką damy tu. Obraz tutaj też jakiś by się przydał. Niech będzie taka świeczka. Ale popękane ściany też jak najbardziej. Tu zerwana tapeta. Będzie stół, a na tym stole będą sobie stały te rzeczy, które są właśnie na nim. Tutaj damy pufę jeszcze, niech będzie. Teraz z tą całą resztą chyba musimy przyjść do kuchni po prostu. Tutaj i tak jest potrzebna jakaś półeczka, wiecie, na ścianę. Więc wejdźmy w to i weźmy coś stąd. O, nawet właśnie taką półkę. Teraz robimy sobie tak porządek w kuchni. Patrzcie. Dajemy wszystkie słoje, z których mogą być robione jakieś czary mary. No i te rzeczy już pozostałe kładziemy właśnie tutaj. Tutaj sobie ten pająk będzie chodził. Tutaj będziemy mieli świeczkę, na duchy. Na sam koniec zostały nam podłogi i ściany ogólnie. Więc tak, kolory zwykłe to nie, tylko weźmiemy sobie jakąś tapetę. I może tu taką. Trochę się spokojniej zrobiło w tym moim pokoju i więcej widać, co tu się dzieje, co nie? Więc tak, wygląda to tak. Ale jakbyśmy sobie wzięli jasną, nie, ciemny tutaj musi królować. To jest Halloween, to są ciemne kolory, trochę straszne, więc tak musi być. To jest za bardzo dla mnie pstrokate. Ej, ale to jest też mega epickie. Ale może nie teraz. O, a takie coś? Wow, fajne, podoba mi się to nawet, wiecie? Jest takie zwykłe, ale fajne. No dobra, więc się zastanawiam teraz między tym, a na przykład tym w paski. Ale ten kolor mi się bardzo podoba. A teraz zrobimy ścianę w salonie. O, tak, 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 tak. Tutaj w łazience coś trzeba wykombinować. Może tak? A może jednak biały? Dziwnie, nie? Bo wtedy meble mogłyby być ciemne. A teraz pójdźmy do kuchni i w kuchni coś zróbmy. Czy te paski zostały dane? Dobra, miałabym paski w kuchni. Na razie wygląda mi to całkiem spoko. Podłogi. O, a czarna podłoga? A w ogóle jakbym wszędzie zrobiła czarną podłogę. Wow, jakie gwiazdeczki! Dobra, dobra, już wiem, co chcę zrobić. Tu będzie czarna podłoga, tak mi się wydaje. Gwiazdeczki to ja chcę do sypialni. O, już jest tak przytulniej nawet. No, nawet jest okej. Tylko ten brąz mi się tu nie podoba. Czy można to z jakoś... O! Właśnie, bo my jeszcze podłogi w łazience nie zrobiliśmy. Tu się płytki najbardziej by przydały. O, właśnie tak. Właśnie jakieś takie płytki. Wydaje mi się, że tak zostanie. A tutaj też bym dała ciemną podłogę. To w salonie też dam taką.
No i teraz robota zrobiona. Teraz to mi się to podoba bardziej. Wszędzie musi być ciemno, wszędzie. A może takie oczy by nas tu witały? Nie wiem, co wy byście wybrali. Czy właśnie tak trochę szalenie to zrobić? Takie oczy? Czy może jednak na spokojnie? To możecie mi napisać w komentarzach, ale ja myślę, że właśnie w ten sposób to wszystko sobie tu zostawię. To mi się bardzo podoba. Chciałabym jeszcze wyciągnąć swoją halloweenową postać. O, patrzcie, jakiego pięknego klauna mamy, jaką piękną żabę tu mamy. No i oczywiście ja jako pumpkin. Więc tak to wszystko tutaj wygląda. Trochę jest tutaj też ciemno, tutaj też nie za wiele rzeczy zrobionych. I teraz tak, wygląda nasze podwóreczko w ten sposób. Patrzcie, wszystkie świeczki sobie pozapalamy. Tu jeszcze tą. Ta jedna kula nie działa. Dobra, i teraz idziemy tu. Tu jeszcze sobie zapalamy i jest super. Tak wygląda mój halloweenowy domek. Chyba najbardziej ze wszystkiego to podoba mi się właśnie sypialnia. Dajcie znać, czy Wam się to podoba i napiszcie, jak macie swoje domki zrobione halloweenowe. I ten domek właśnie mi się bardzo przyda do historyjki, którą będę chciała dla Was zrobić. Bądźcie ze mną na bieżąco, my się widzimy jutro. Pa, pa!